Akurat przed nagraniem musiałem kasznąć. Ale dobra, widzowie. Chciałam wam coś ogłosić. Tworzę nowy kanał, czyli Spain Animation. Właśnie tutaj dodaję coś, musiałam aktualizować film, bo zapomniałam dostać link do mojego tego kan-, do tego kanału. Jakby ktoś czasami wpadł na ten kanał, a t-, o tym jeszcze nie słyszał. Nagrywam, będę na tym kanale nagrywał, e, no, a jak na animację na piwocie. I, ale to nie będą zwykłe animacje, o Jezu, walczymy, du, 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 nie lubię cię, bla, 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 straszne historie. Znaczy będą, ale większość będzie jest takie na przykład, na przykład różne historie, y, niektóre mogą być prawdziwe, niektóre, y, nieprawdziwe. I to, to, no i to po prostu będę z tego nagrywał i opowiadał. No i jeśli widzowie, jeśli trafiliście ka-, na ten kanał od tego kanału, to zostawcie tutaj łapkę w górę tam na dole, żeby cza-, y, czerwony subs-, y, przycisk subskrybuj zmienił się na, na szary i ty bądź tym moim szóstym subskrybentem. A, a, i uwaga, i pierwszy subskrybent, który zostawi na tym kanale jedną subskrypcję, dostanie oczywiście Dark Matter Peta, oczywiście jeśli gra w Roblox, Dark Matter czterysta cztery Peta. Tylko oczywiście musi zostawić subskrypcję. Jeśli, mm, i, i, Wiktor, i to mówię do ciebie i do wszystkich moich kolegów, jeśli to oglądacie, to was to do nie dotyczy. Bo wy macie lepsze pety ode mnie i się ode mnie odwalcie. Dobra, ale to już chyba... A jak nie oglądają, to, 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 to nie do was, widzowie. Poczekaj, ja, ja, ja teraz muszę pomyśleć, jak ja włączałem ten. Gdzie to jest to klawiatura? Cześć. Zapomniałam, jak się robi pauzę.